Siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku musimy zamontować a, siłownik. Żeby, wiecie, już tak nie otwierać jak ostatnio, że okno, że potem ręka, bo to uciążliwe jest. A że siłowniczek przyszedł jednostronnego działania na eurowtyczkę. Gdzie ona jest? Tu jest. O. No to można podziałać. A jak się uda, to jeszcze możemy wysiać poplon. Hmm. Będzie dobrze? Nie będzie. Gdzieś strasznie tu ciasno jest. Myślałem, że będę sprytny, ale chyba trochę za dużo waży. O kurde. Cholera. O. Tak wystarczy. Kurde, trochę za krótki ten siłownik i trzeba zrobić małą sztukaterię. Taką. I jeszcze sprężynę trzeba gdzieś dać. Chyba, chyba tutaj będzie trzeba było. Ale dobrze, że mam takie płaskowniki z bramy. To sobie utnę. Idealnie.
Au. <laughs> Trochę druciarstwo wyszło. Tłok założony. Ale samego procesu zakładania wam nie nagrywałem, bo... No właśnie, bo mnie to trochę przerosło i... I było dużo niecenzuralnych słów, kurczę. A i tak, żeby założyć sprężynę, bo napięta jest naprawdę bardzo, to i tak musiałem wołać do pomocy. A samemu zapomnijcie. Nie było szans. Trzeba posprzątać. No, bardzo dobra robota. No, trzeba to wsypać. Już wczoraj się nie udało jechać zasiać poplon. Bo powiem wam szczerze, że myślałem, że to będzie szybciej szło ta robota. A to naprawdę dużo czasu zajęło. Kurde, żeby was nie skłamać, no ze cztery godziny. A potem jeszcze, wiecie, szwagier przyjechał. No i się ciemno zrobiło. I to, znaczy ciemno, już nie to światło, żeby nagrywać. No ale dobra, szpara jest powiedzmy chyba ustawiona na dwójkę, żeby całego poplonu nie zgubić od razu na samym początku.
Dobra. Wejdziemy, rozsypiem. Ogólnie część z was pewnie powie, że już za, za późno na rzepak jest. Znaczy w sensie na poplon ogólnie, nie? No i ja mam tego świadomość, że już późno. O kurde, co to tak lata? Ale niestety, wiecie, no nie miałem okazji wysiać tego szybciej. Trochę trzeba zostawić na... Czemu nie miałem okazji wysiać szybciej? No bo znajomy miał słomę, zresztą wiecie, reszta zostaje na ogródek. Może i tak za dużo. A poplonik będzie pod ziemniaczki. Myślę, bo mamy dzisiaj który? Mamy dzisiaj piątego września, czyli jakiś miesiąc za późno. Myślę, na ten poplon jest. Ale piątego września, piątego października, piątego listopada. No jeżeli zimy nie będzie zbyt szybko, to myślę, że ten plan może się udać. Już to jest dwa miesiące, to ten rzepak powinien ładnie, ładnie się zarosnąć. Tym bardziej, że no, widzicie, piętnaście kilo tego rzepaku tam wrzuciłem. Będzie trzeba, to się przejedzie dwa razy. Potem poproszę znajomego, żeby mi ciężką broną to zmieszał. Broną talerzową. A potem się przyora. Dobra. Koniec gadania. Jedziemy. Myślę, żeby tak przejechać, nie za blisko sąsiada, bo on też samosiewy rzepaku niedawno zniszczył dopiero, więc darmo by to było tam rzucać mu. Bardziej, że pewnie będzie siał pszenicę po rzepaku. Ja nie wiem, kurde, boję się, że mi nie starczy. Ale to się będzie obserwować, co?
Dobra, leci to w ogóle, czy nie leci? No ja to nie wiem. Nic tu nie ma. Ej, no trochę leci. Ale chyba mało. Bo nic nie widzę. Kurde, bardzo mało. Aż gdzieś dalej. Muszę go wyżej podnieść. I bardziej otworzyć. O. Damy mu na trójkę. Kurde, najwyżej braknie, to przecież nie jest nawóz. Żeby tam coś tam. Dobra. Kurde. Patrzcie. Tu się chyba coś zatkało. Tu się chyba coś zatkało i chyba nie sypie. No na tej stronie nie ma granulek. Nie, no są jakieś.
Nie, no nie ma. Trochę tu. Nie, coś tam jest, kurde. Ale czemu tak? Tak jeszcze poprawiałem łopatki, bo w tym rozsiewaczu było coś, coś z tym otwieraniem nie do końca, halo. Mało tego rzepaku tu jest, kurde. Wszystko u sąsiada? No coś tu też leży jeszcze. A tu już nie. No rzepak lekki to nie powinien tak daleko lecieć przecież. On się wróci czwórką, ale... Dobrze, to nie nawóz. Jest czas teraz, żeby to ewentualnie poprawić. I sprawdzić, co, czemu to się tak dzieje, kurde, że, że tu zostaje i to sporo, a tam nie. Dobra.
O kurde. To ja tak źle podjechałem? Nie może być. Tam by chyba było. Nie. Kurde. Dawno się nie podjeżdżało do takich maszyn, to potem tak jest. Choć wiecie, na przykład agregat był od zawsze. I zawsze ten sam. Tylko że w zeszłym roku, jak już postanowiłem, że będę robił to, co robię właśnie w tej chwili, to postanowiłem go odnowić. Są nowe redlice i tylko tyle. No i wszystkie śruby, bo reszta została jej po staremu. No i kolor nowy. Kolor nowy wzorowany na Unii, żeby to ładnie wyglądało. Jeszcze jakieś naklejki ponaklejam, bo to chyba Unia nie jest. WYDAJE mi się, że to polski jakiś, ale ewentualnie ruski agregat. Ale kupowany w Agromie swego czasu od nowości u nas. Takie rzeczy. I cyk, i założone. Proszę bardzo. No i zaś tyle kręcić. Chyba pora kupić drugą kolbę, żeby była do tych sprzętów, które potrzebują na krótko, czyli opryskiwacz i rozsiewacz, do tych sprzętów, które tu na długo potrzebują, czyli właśnie o, i tak się prezentuje. Wszystko się chyba kręci. Wszystko się kręci i to całkiem lekko, bo smarowane było niedawno. Przy okazji się wykosi tutaj, bo patrzcie, jak zarosło. Muszę to czymś wyścielić, kurde, żeby nie było takich akcji. Dobra, jedziemy. I cyk, ostatni przejazd. No i skończyliśmy. Pole wygląda trochę mniej, jakby dziki poryły, ale po tej talówce, talerzówce to się wyrównało. Zagęściło. Mam nadzieję, że rzepak zejdzie, że za głęboko nie zrobiłem, nie przykryłem go. Miejscami się ciągnęły takie kępy. No tu perzu dużo jest. Patrzcie, jaki perz urodzaj, urodziwy, kurde. O, randapik by się przydał. O, tutaj też taka kupa, ale to jest taka nieduża kupa, to się zaora.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć często, że będziecie oglądać moje zmagania. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!